Kim chciałeś zostać, jak byłeś mały?
Chyba tutaj na pewno łączyło się to z kilkoma tak naprawdę zawodami i myślę, że tak, na pewno głównie w tej branży artystycznej, to na pewno. W stronę na przykład śpiewu często gdzieś to szło, zwłaszcza że często chciałem albo też próbowałem udawać różne osoby właśnie poprzez śpiew, poprzez...
A kogo udawałeś?
<laughs> Nie, to... <laughs> Ja pamiętam, że sobie często gdzieś tam, czyli ogromnie, zresztą często powtarzam, że ogromnie uwielbiam tutaj twórczość Edyty Górniak i często gdzieś tam sobie utwory właśnie pani Edyty tak śpiewałem, pamiętam jak byłem mały, zresztą Pocahontas i tak dalej, i te różne rzeczy.
Czyli to nie ja byłem Ewą? Było grane.
Może niekoniecznie, ale Pocahontas <laughs> chociażby to tak.
Dosyć szybko i mocno wszedłeś w świat show biznesu. Czy było coś, co cię rozczarowało? I co cię, jeżeli tak, to co cię najbardziej rozczarowało?
Myślę, że zachowania niektórych ludzi, prawda? No, to jest jednak taki temat, który gdzieś tam no, często jest związany z byciem w show biznesie, tym, że no bywa jak bywa. Zresztą nie ma sensu tak jakoś tego bardzo też rozgrzebywać, natomiast najgorsze jest to, jak gdzieś tam miałem bardzo trudny start przede wszystkim, bo ten start jednak zaczął się dla mnie ogromnie trudnym okresem, gdyż no, nie dość, że tam spotkałem się z wielkim takim też niezrozumieniem przez niektóre osoby, ale tak.
Mówisz o programie.